Co, nie? Po prostu sobie sprawdzam i
Wielki fiut to odpowiedzialność, ale też ryzyko, które powinno zostać w sekrecie. Teraz możesz się... Dupę w klubie, Krzysiu. A to raz mi się tak szczerze zdarzyło. Chłop mnie dotk- zaczął dotykać. Ale to... Jak na tyle, ile ja byłem w różnych miejscach, w różnych środowiskach, to wydaje mi się, że, że przeciętna dziewczyna ma dużo więcej tego miejsca. Jebnąłeś mu? Spojrzałem bardzo wymownym wzrokiem na niego. I odpuścił.
nie angażuję się już tak jakby całym serduchem.
To nie przed bakteriami? A, tak? Myślisz? To taką różnicę robi? Nie wiem. Ćwiczenia jakieś wykonywałem? Nie no, wydaje mi się, że wielkość chyba jest zdeterminowana genetycznie. Nie wiem, czy da się wytrenować penisa, stary. No chyba się nie da. To chyba wszystko tylko takie, wiesz, nagłówki na tych stronach dla dorosłych, że ej, wydłuż sobie penisa w tydzień albo w miesiąc i mam jakieś metody, ale to nie, nie, raczej chyba bym w to nie uwierzył. Przynajmniej ja nie znam osoby, która tak zrobiła, zwiększyła. Wyjebać mróz, ale mróz jest już zmniejszony bardzo. Taki leciutki rodzik.
siedemnaście i pół, a on ma chyba, nie wiem, z czterdzieści, stary.
Ja pierdolę.
Czekaj, kurwa, Cinkrof. Jeszcze raz spróbujemy.
Czekam, czekam.
Ale Brusso mi reklamę robi.
Gotowy?
Ty mi proponowałeś.
Brusso reklamę robi. Nieprawda mi się wydaje, widzowie. Ja to bym tak na oko dał. Z dwadzieścia dwa, trzy. Tak na oko myślę. Nie będę mierzył.